Boska księżniczka. Niedługo po rewolucji rolniczej ludzie dokonali gigantycznych skoków na osi czasu ewolucji, czyniąc ją coraz mniej zależną od aniołów. W końcu nadszedł czas, by aniołowie, ci, którzy nazywali siebie strażnikami ludzi, odeszli. Spotkali się wszyscy u stóp wzgórza. Od kilku tysięcy lat kierujemy ludzkością. Przygotowywaliśmy ich do panowania nad planetą, a teraz umieściliśmy ich na szczycie łańcucha pokarmowego. Dlatego nadszedł czas, byśmy odeszli. Pozwolili im być własnymi panami przeznaczenia i gatunku. Wszyscy aniołowie przytaknęli. Wszyscy, oprócz jednego, który nie wyobrażał sobie rozstania z ludźmi. To był anioł opieki. Wyruszamy dziś wieczorem, gdy księżyc będzie na najwyższym niebie. Tu się spotykamy, znikajcie. Wszyscy aniołowie odeszli, by po raz ostatni nacieszyć się ziemią. Jednak anioł opieki udał się na odwiedziny do małej ludzkiej dziewczynki, którą szczególnie polubił w ciągu ostatnich kilku lat. Dziewczynka ta była księżniczką Virginią. Dobranoc, mały człowieku. Będę z tobą tęsknić. Uważaj na siebie zawsze. Błogosławię cię, że kiedy dorośniesz, urodzisz małą księżniczkę, która będzie najpiękniejsza i będzie miała moce jak żaden inny człowiek. Będzie boską księżniczką i wytyczy światu nową drogę, gdy będzie jej bardzo potrzebował. Gdy łza spłynęła z jego oczu i spadła na małą księżniczkę, zalśniła, zanim wyparowała ze skóry. Żegnaj! Tej nocy, gdy świat zasnął, aniołowie opuścili ziemię. Jeden po drugim, wyglądając jak tysiące małych gwiazd wzbijających wprost do nieba. Minęły lata od tamtej nocy, a mała księżniczka Virginia wyrosła na piękną pannę. Wyszła za mąż za księcia z sąsiedniego królestwa, a rok później urodziła najpiękniejszą dziewczynkę, jaką świat kiedykolwiek widział. Urodziła się boska księżniczka, ale nikt nie wiedział, że jest wyjątkowa. Nazywała się Lisa! I faktycznie, Lisa była piękniejsza niż świat kiedykolwiek kogoś widział. E, a, mamo?
Lisa! Kochanie, no wołam ci, wołam, no ileż można. Co znowu robiłaś? Ja, ja latałam z ptakami, mamo. Och, Lisa! Kochanie, jak latałaś z ptakami? Musisz przestać mówić o tych nierealnych rzeczach, inaczej ludzie nie będą ci ufać. Jesteś księżniczką, pamiętasz? Ale mamo, ja naprawdę. Och, teraz nie możemy zejść na dół? Twój ojciec czeka. Tak, mamusiu. Lisa wyrosła na piękną księżniczkę, piękniejszą jeszcze nawet niż jej matka w młodości. A książęta z dalekich, obcych królestw zaczęli wysyłać propozycje do króla, prosząc jej rękę i ślub. Ale Lisa odrzucała ich wszystkich, ponieważ jej serce należało do dzikiej przyrody. Wymykała się z swojego pokoju jako ptak, przekraczała rzekę jak ryba, a potem galopowała jak klacz w głąb lasu i spędzała tam czas na łonie natury. Część mnie mieszka w tobie, moja dusza całą ją masz. Niech drogi nasze zostaną złączone, bym była w sercu twym. Ty jesteś aniołem. Ho, ech. Myśliwi, znowu tu? Nadszedł czas dać im nauczkę. Ej, spójrz na tę piękną lisicę. Nigdy nie widziałem takiej pięknej. Tak, zapewne jest warta fortuny. Myśliwi strzelili do lisicy, ale chybili, a zwierzę zniknęło w krzakach. Nie, uciekła, ruszajmy za nią. Myśliwi pobiegli w stronę krzaków. Patrz, jej ogon jest za drzewem. Myśliwi potuptali w stronę drzewa, ale w chwili, gdy do niego dotarli... Uuu, nie! To może... <laughs> To powinno ich powstrzymać przed powrotem. <laughs> Uch, co jesteś? Mówią, że jeśli jest yin, jest i yang. Kiedy aniołowie stąpili na ziemię, wraz z nimi przyszedł demon. Demon tak złowrogi, że aniołowie musieli zamienić go w skałę. Teraz, po kilku latach, po odejściu aniołów, skała zaczęła pękać, aż wyłonił się z niej ponownie demon. Jego oczy błyszczały zemstą, a na ustach malował się złowrogi, złowrogi uśmiech. Wygląda na to, że anioły zniknęły. Teraz, teraz, teraz ten świat jest mój.
Podczas gdy... Lisa, gdzieś ty była? Mamo, ja właśnie byłam w ogrodzie. Och, zawsze coś wymyśli, potem się z ojcem się martwimy. Chodź już prędko. Książę Agnus przyjechał na spotkanie z tobą. Książę Agnus? Mamo! Mówiłam ci! Ja nie chcę wchodzić za mąż. Ani słowa więcej. Chodź ze mną. No już. Ale mamusiu! O, tutaj jest. Książę Agnusie, poznaj moją córkę, Lisę. Miło cię poznać. E, wzajemnie. Dobrze, zatem może pozwolimy spędzić wam trochę czasu w odosobnieniu. Może poznacie się lepiej, co? Chodź, żona moja. Ach. Hej, chcę tylko ciebie poznać. Przecież nie ma przymusu, żebyśmy się lubili. Przyjaciele? Lisę poruszył taki gest. Pierwszy raz ktoś tak postąpił. Pewnie, czemu nie przyjaciele? Zawsze można to zmienić. Odprowadzisz mnie może? Z przyjemnością, wasza wysokość. <laughs> Księżniczka Lisa i książę Agnus cieszyli się swoim towarzystwem. Wkrótce księżniczka zaczęła rozmawiać o tym, że może jednak jest szansa, że będzie chciała go poślubić. Dni mijały, oboje zaczęli się w sobie zakochiwać. Lisa po raz pierwszy spędziła kilka dni z dala od lasu. Najwyraźniej nie tęskniła za tym. Znajdujący się w niej człowiek przytłoczył anioła w jej wnętrzu, ale potem nastał straszliwy dzień.
Chcieli dać więcej, to pani naczelnik powiedziała, że też
Wmieszam się w drzewa, wmieszam się w powietrze, wmieszam się w wodę. I wszyscy ludzie będą mi służyć. <laughs> Demon wniknął w ziemię i drzewa zaczęły się czerwienić. Wypuścił swoje części w powietrze. Zmieszał się z wodą. Wkrótce jego złośliwa toksyna zaczęła się rozprzestrzeniać po ziemi, sprawiając, że wszyscy chorowali.
No, no, co tam kiedyś pracował, nie?
Lekarze, zielarze, pustelnicy, nikt nie mógł znaleźć lekarstwa. <laughs> To jakieś zagranie! Coś diabelskiego! Wyczuwam to, ale nie potrafię tego dotknąć. <laughs> Mamo!
Jeszcze się, jeszcze się roboty, bo to wiesz, wróci, to będziemy mieli dosyć.
<laughs> Tato! Co się dzieje? I dlaczego wszyscy chorują prócz mnie?
Nagle Lisa zauważyła fioletową smugę dymu w powietrzu. Dokąd idziesz? Muszę wiedzieć, skąd to się bierze. Ale to niebezpieczne. Muszę iść, Agnusie. Idę z tobą. Ale nie czujesz się dobrze. Nie pozwolę ci iść samej. Ach, zgoda. Lisa podążyła za fioletową smugą. Śledząc ją, dotarła na szczyt góry. <laughs> Agnes, mówiłam ci. <laughs> Ja mam się dobrze. Patrz, drzewo. Ała! Agnes, nie! Niemożliwe. Dlaczego moja moc na ciebie nie działa?
Piotruś, no ściśnij.
Kim ty jesteś? I dlaczego to wszystko powodujesz? Jestem ciemnością. Jestem zły. Jestem demonem.
No, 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 no.
I wy wszyscy ludzie macie się przede mną kłaniać. Wasz gatunek będzie słabł i słabł, a ja będę panował nad wami. Teraz jeszcze stoisz, ale już niedługo. W tym momencie Lisa wzięła głęboki wdech i zamknęła oczy. Ty jesteś aniołem.
No, a nie zawsze, nie?
Lisa odwróciła się w stronę drzewa, a demon warknął głośniej. Au! To niemożliwe! Jesteś aniołem! Chciałabym tak myśleć. Och, jeśli umrę, możesz pewna, że zabiorę cię ze sobą. Myślisz, że o tym nie wiem? Ugh! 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 Gałęzie drzewa oplotły Lisę, a jej ciało złączyło się z drzewem. I nagle purpura zaczęła blaknąć. Wiatr stał się łagodniejszy, powietrze czystsze, woda jaśniejsza, ludzie lepsi. Książę Agnus obudził się i zobaczył, że drzewo znowu jest zielone.
To mogło być.
Lisa? Lisa! Agnus, tu jestem! Zagrożenie minęło. Jesteśmy bezpieczni. Ale ja nie rozumiem. Lisa wyjaśniła wszystko Agnusowi, który był zaskoczony. Niemożliwe. Są takie rzeczy, których nie da się po prostu wyjaśnić. Nadszedł mój czas, Agnus. Opiekuj się moimi rodzicami. Kocham was.
To jeździ tam
Lisa. Nie!
na, na, na
Oddałaś życie za nas wszystkich. Jesteś boska, Liso. Jesteś boska.
cały czas prosto,
Taka oto była historia boskiej księżniczki, ostatniego anioła stróża ludzkości. Ale nie myślicie chyba, że już jej z nami nie ma. Wysokie drzewo nadal rośnie w, One, w White Mountains w hrabstwie Inyo we wschodniej Kalifornii. Liczy sobie cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt dwa lata. Jest to najstarsze drzewo na świecie. Boska księżniczka uśmiecha się do nas i chroni jako anioł stróż.